W tej części chciałbym Wam króciutko opowiedzieć o zasadach specjalnych, a właściwie jak to w instrukcji się nazywa, o pełnej rozgrywce, która tak naprawdę zawiera trzy jakby dodatkowe, nazwijmy to, moduły. Pierwszym z nich jest tak zwane zagrożenie. Pamiętacie te kafelki, czy kafelki niebios, po których poruszały się statki kosmitów i ten poziom badań, do którego musieliśmy dojść, żeby wygrać rozgrywkę. Wszystkie oczywiście te kafelki mają jeszcze swoją drugą stronę, która jest oznaczona takim kolorem troszeczkę czerwonawo-różowym. No i tutaj ten poziom naszych badań jest, czy poziom, który musimy osiągnąć na polach zielonych jest znacznie wyższy, więc też utrudnia nam to wspinanie się po kolejnych szczeblach. A jednocześnie mamy zazwyczaj też troszeczkę więcej tych akcji statku matki i one są być może nawet i troszeczkę silniejsze. Tu widzimy, że wystawiamy tak naprawdę dwa białe statki, podczas gdy tutaj dwa razy po jednym. No i tutaj nie mieliśmy też tego znacznika zniszczenia, który jeżeli statek matka osiągnie ten poziom, to oczywiście on się również przesuwa w dół. To jest jakby pierwsza opcja. Drugą opcją jest oczywiście wykorzystanie kafelków miast. Z tym, że one, akurat Praga jest tutaj dodatkiem, który otrzymałem razem z tą kopią, razem z tym egzemplarzem gry. Rzecz polega na tym, że oczywiście każde miasto już startuje z jakąś tam zdolnością specjalną, ale jest też taki wariant w rozgrywce, który się nazywa Zniszczone Miasto i który polega na tym, że jeżeli przegramy rozgrywkę i to miasto zostanie zniszczone, wówczas możemy spróbować wziąć, że tak powiem, rewanż, obracamy na drugą stronę i wówczas gramy z jakąś tam zdolnością specjalną, która akurat w tym przypadku nam pomaga, mimo że to jest kolor czerwony, tak jak akurat w przypadku kafelków nieba oznaczał on poziom trudniejszy, tak tutaj, no o dziwo, jest nam troszeczkę łatwiej. No i trzecia opcja, którą mamy, mianowicie są to tak zwane roboty. Polega to na tym, że na planszy pojawia się, czy w naszej bazie pojawia się dodatkowe pomieszczenie, a ściśle rzecz biorąc dwa pomieszczenia, oznaczone oczywiście kolorem niebieskim. Gramy tak jak zawsze, z tym, że oczywiście wykorzystujemy dwie dodatkowe kości i wygląda to w sposób następujący. Wykonujemy rzut. Oczywiście nasze kości rozmieszczamy zgodnie z zasadami. Przykładowo jakoś tam w ten sposób. Samoloty wrogów się obniżają i atakują nas coraz bardziej. I teraz co się dzieje? W momencie, gdy Przechodzimy do fazy aktywacji pomieszczeń. No to oczywiście w tym przypadku wzięlibyśmy 4 plus 2, nie mamy żadnych modyfikatorów, czyli dostalibyśmy 6 energii. Super. W momencie, gdybyśmy zdecydowali się aktywować pomieszczenie niebieskie, odbywa się to w sposób następujący. Oczywiście tu od razu mamy modyfikator minus 1, więc to jest jakby jedna kwestia. Musielibyśmy zużyć jedną energię, więc wartość naszej kości będzie 4. Nie? Kość oczywiście zdejmujemy. W tym momencie bierzemy kostkę niebieską, ustawiamy na niej wartość 4 i umieszczamy ją na jednym z wolnych pól. Możemy ją oczywiście umieścić tutaj, aczkolwiek na początek pewnie nie będzie miało to sensu. Załóżmy, że chcielibyśmy tę kość umieścić tu. Obracamy ją póki co o 45 stopni, z tego względu, że to nam pokazuje, że ta kość póki co jest nieaktywna. Następnie aktywujemy wszystkie kolejne kości i w momencie, gdy zakończy się nasza faza, ta kość pozostaje na miejscu, chyba że oczywiście chcemy ją zdjąć bez niczego, no to możemy. Przekręcamy ją do, że tak powiem, normalnej pozycji i kość tę możemy wykorzystać w kolejnych rundach. Załóżmy, że ten pojazd nam się gdzieś też przesunął. Rzucamy po raz kolejny. Kości oczywiście umieszczamy. A może być i tak. I w ten sposób. O właśnie. Pierwszą rzeczą, na którą musimy zwrócić uwagę, jest to, że ta kość nie zajmuje nam miejsca w kolumnie. Prawda? Czyli nadal tak naprawdę w każdej kolumnie musi się znaleźć jedna kostka biała albo kostka szara. Natomiast kość niebieska, tak jak powiedziałem, jest kością permanentną. No akurat tutaj może nie był najlepszy przykład. O, w ten sposób. Te dwie kości oczywiście nic by nam nie robiły, poza spowolnieniem statków. W tym przypadku, no dobra, okej. Ta kość za 3 energii dałaby nam zestrzelenie statków, które znajdowałyby się na tych polach o wartości 1. Ale teraz, kiedy byśmy chcieli z tego pola pobrać energię, zrobilibyśmy to w sposób następujący. Wzięlibyśmy obie wartości, zsumowali, czyli w tym przypadku 8, super sprawa, ale zdjęlibyśmy tylko kostkę szarą. Kość niebieska zostałaby na swoim miejscu i obrócilibyśmy ją do takiej pozycji, żeby zaznaczyć, że ta kość już w tej rundzie została zużyta i oczywiście zużyta ponownie być nie może. W przypadku, gdy mamy dwa pola, no to jest oczywiście nam łatwiej, bo zdejmując jedną kość, wiadomo, że i tak nie będziemy mogli tego pola aktywować, ale gdyby ta kość znajdowała się na przykład tutaj i by była na poziomie 3, chcielibyśmy jej użyć, przekręcamy ją, pokazuje nam, musimy oczywiście zmienić o jedną wartość w dół i tyle. Jeżeli nie chcielibyśmy używać tej kości, ona by została tak jak jest, nie zmieniałaby swojej wartości, ale oczywiście blokowałaby nam pole. W każdej chwili, rzecz jasna, możemy tę kość zdjąć po to, żeby w jej miejsce położyć kość inną. Gdybyśmy oczywiście chcieli, zwłaszcza że w momencie, gdy kość zeszłaby do poziomu 1, I oczywiście byłaby aktywowana i stwierdzilibyśmy, że jedynka to w sumie za mało, możemy ją po prostu zdjąć i położyć w jej miejsce inną kość. I dzięki temu oczywiście te roboty nam tutaj znacznie sprawę ułatwiają, blokują nam pola, znaczy uzupełniają nam pola, szczególnie w przypadku tych większych, ale jednocześnie też po każdym zużyciu no, zużywają nam się i wtedy musimy je niejako od nowa na planszy zainstalować. Szczególnie tutaj przy tych, oczywiście kładąc kości na te pola i ustawiając je jak najlepiej z jak najwyższymi wartościami, żeby te roboty nam długo tutaj pracowały. Teraz ten pojazd drążący. Sytuacja wygląda w ten sposób, że kiedy mamy do dyspozycji dwa pola, to kości, to oczywiście możemy używać wtedy dwóch robotów. Natomiast to, co jest istotne, jeżeli doszłoby do sytuacji, że nasza kość znajdowałaby się w tym miejscu, a pojazd drążący musiałby się cofnąć, prawda, ze względu na to, że statek matka zjechałby do tego poziomu, wówczas ten pojazd się cofa, natomiast robot zostaje zniszczony i zasypany i on musi również zniknąć z planszy. Oczywiście ma to sens, chociaż z drugiej strony, gdyby nie musiał znikać, to być może zostałby tutaj jako kość po to, żeby ten pojazd drążący mógł tutaj wrócić. Natomiast nie ma takiej opcji, ta kość musi zostać usunięta. I to by było w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o zasady dodatkowe. Jeszcze tylko dwa słowa na temat kampanii. Wygląda ona w ten sposób, że dostajemy taki pakiecik, w którym mamy taki krótki komiksowe wprowadzenie, troszeczkę scenariusza, no i mamy tak naprawdę postaci, nowe plansze bazy, mamy też plansze z miastami, no i kierując się wytycznymi w instrukcji, chociaż instrukcja tak naprawdę bardzo ogólnie to nam opisuje, ale wszystko to, co nam potrzeba, jest w tym takim drobnym pakieciku. No i mamy cztery takie misje, po przejściu których możemy oczywiście wykorzystać te elementy po to, żeby w nie grać. I teraz na koniec mamy taką króciutką ściągawkę. Wszystko to, co jest oznaczone czarną gwiazdką, automatycznie zwiększa nam poziom trudności, czyli możemy sobie w jakiś sposób obliczyć, jak trudna będzie nasza rozgrywka na podstawie chociażby tych wszystkich gwiazdek, które wprowadzimy do naszej gry. Także jest tutaj bardzo, bardzo dużo różnorodności. To, co widzieliście w wersji podstawowej, to jest rzeczywiście tylko taka namiastka. Natomiast już pełna rozgrywka z robotami, czy też oczywiście wykorzystanie elementów kampanii jest rzeczywiście i brzmi naprawdę ciekawie. Tyle jeżeli chodzi o grę Pod Wrogim Niebem. Mam nadzieję, że będzie mi dane również zaprezentować przykładową rozgrywkę. A póki co musi wam to wystarczyć. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia.